Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego ludzie, którzy osiągają najwięcej w życiu duchowym, często stają się najbardziej niebezpieczni dla samych siebie? C S Lewis, jeden z największych umysłów chrześcijaństwa, odkrył przerażającą prawdę. Im wyżej się wspinamy duchowo, tym głębiej możemy upaść. To, co usłyszysz w ciągu najbliższych minut, może całkowicie odmienić twoje rozumienie tego, co naprawdę oznacza być chrześcijaninem. Jeśli pragniesz głębszej transformacji duchowej i chcesz poznać prawdy, które mogą rzeczywiście zmienić twoje życie, zasubskrybuj ten kanał teraz i aktywuj dzwonek powiadomień. Nie pozwól, aby te lekcje przeminęły obok ciebie. Zaczynamy tę niezwykłą podróż właśnie teraz. Lewis był profesorem literatury w Oksfordzie, człowiekiem o niezwykłym intelekcie, który przez wiele lat gardził chrześcijaństwem. Nazywał je bajkami dla słabych umysłów. Ale gdy w końcu poddał się Bogu, nie stał się pobożnym teoretykiem zamkniętym w wieży z kości słoniowej. Stał się kimś, kto potrafił spojrzeć głęboko w ciemne zakamarki ludzkiej duszy i wyciągnąć na światło dzienne prawdy, od których większość z nas woli uciekać. Jedną z najbardziej niepokojących prawd, którą odkrył, była ta: najgroźniejszym grzechem nie jest to, co większość ludzi myśli. Nie są to upadki moralne, skandale czy jawne bunty przeciwko Bogu. Najgroźniejszym grzechem jest pycha. A najgroźniejsza forma pychy to ta, której nawet nie rozpoznajemy w sobie. Pomyśl o tym scenariuszu. Przychodzisz do kościoła w niedzielę rano. Siadasz w ławce i zaczynasz się modlić. Ale nagle zauważasz kogoś, kto przyszedł spóźniony. Ktoś, kto nie zna słów pieśni. Ktoś, kto wygląda, jakby był tu pierwszy raz od lat. I w tym momencie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, pojawia się myśl, przynajmniej ja jestem tu regularnie. Przynajmniej ja znam Biblię lepiej niż ta osoba. Przynajmniej ja jestem bardziej zaangażowany. Lewis mówi nam, że w tym właśnie momencie wydarzyło się coś tragicznego. Właśnie stałeś się faryzeuszem. Właśnie powtórzyłeś modlitwę tego człowieka z przypowieści Jezusa, który dziękował Bogu, że nie jest taki jak inni ludzie. I najgorsze jest to, że prawdopodobnie nawet tego nie zauważyłeś. Lewis wyjaśnia, że pycha działa w sposób fundamentalnie inny niż jakikolwiek inny grzech. Kiedy jesteś chciwy, chcesz pieniędzy. Kiedy jesteś żądny władzy, chcesz kontroli. Kiedy jesteś pożądliwy, chcesz przyjemności. Ale kiedy jesteś dumny, nie chcesz niczego konkretnego. Chcesz tylko jednej rzeczy, być ponad innymi. To nie jest pragnienie posiadania czegoś. To jest pragnienie bycia kimś lepszym.
I to właśnie czyni pychę tak niszczycielską. Zazdrość może być zaspokojona. Chciwość może być nasycona. Ale pycha? Pycha jest jak czarna dziura, która pochłania wszystko i nigdy nie jest nasycona. Im więcej osiągasz, tym więcej potrzebujesz osiągnąć, aby utrzymać swoją wyższość nad innymi. To jest perpetuum mobile duchowego zniszczenia. Lewis ostrzega nas jeszcze bardziej przerażająco. Pycha jest jedyną rzeczą, która może całkowicie odciąć nas od Boga. Nie dlatego, że Bóg nas odrzuca, ale dlatego, że dumny człowiek nie może przyjąć pomocy. Nie może przyjąć łaski. Nie może nawet przyjąć miłości, bo przyjęcie czegokolwiek oznaczałoby przyznanie, że tego potrzebuje. A dumny człowiek nie może przyznać, że czegokolwiek potrzebuje. Wyobraź sobie człowieka, który tonie. Ratownik rzuca mu linę. Ale ten człowiek jest tak dumny, że odmawia jej złapania, mówiąc, poradzę sobie sam. To jest dosłownie to, co robimy, gdy pozwalamy pysze panować w naszych sercach. Odrzucamy rękę Boga, ponieważ przyjęcie jej oznaczałoby przyznanie, że jesteśmy bezradni. I pycha woli utonąć niż to przyznać. Lewis zwraca uwagę na coś jeszcze bardziej podstępnego. Pycha może przybierać pozory duchowości. Może ukrywać się za pobożnością. Możesz pościć, ale robić to z pychą, myśląc, że jesteś bardziej duchowy niż ci, którzy nie poszczą. Możesz dawać dziesięcinę, ale robić to z pychą, czując się szczodrym w porównaniu z innymi. Możesz nawet służyć ubogim, ale robić to z pychą, czując moralną wyższość nad tymi, którzy tego nie robią. To jest najbardziej niebezpieczna forma pychy, religijna pycha. Pycha człowieka, który myśli, że jest pokorny. Pycha człowieka, który dziękuje Bogu, że nie jest taki jak inni grzesznicy. Ta pycha jest śmiertelna, ponieważ jest niewidoczna dla tego, kto nią choruje. Lewis opowiada nam, że przez wiele lat jego życia, zanim stał się chrześcijaninem, był niewolnikiem tej pychy. Jako intelektualista patrzył z góry na ludzi wierzących. Uważał ich za naiwnych, prostych, niewykształconych. I ta pycha budowała mur między nim a Bogiem. Nie argumenty przeciwko wierze były prawdziwą przeszkodą. Był to jego własny opór przed pochyleniem głowy i powiedzeniem, potrzebuję czegoś poza sobą. Kiedy w końcu się poddał, kiedy w końcu pozwolił Bogu wejść do swojego życia, opisał to jako moment największej porażki i największego zwycięstwa jednocześnie. Porażki, ponieważ jego pycha musiała umrzeć. Zwycięstwa, ponieważ w jej śmierci znalazł prawdziwe życie. Lewis uczy nas, że prawdziwa pokora nie polega na udawaniu, że jesteś niczym.
Nie polega na mówieniu, jestem beznadziejny, nie mam żadnych talentów, jestem niczym więcej niż prochem. To nie jest pokora. To jest fałszywa skromność, która jest tylko inną formą pychy, pychą na opak. Prawdziwa pokora, mówi Lewis, polega na zapomnieniu o sobie. Nie myśleniu mniej o sobie, ale myśleniu o sobie rzadziej. To jest głęboka różnica, którą większość z nas nie rozumie. Pokorny człowiek nie chodzi, mówiąc, jestem taki pokorny. Pokorny człowiek w ogóle nie myśli o tym, czy jest pokorny, czy nie. Jest zbyt zajęty myśleniem o Bogu i innych ludziach. Lewis opisuje spotkanie z prawdziwie pokornym człowiekiem w ten sposób. Po rozmowie z nim nie pomyślisz, jaki on jest wspaniały. Nawet nie pomyślisz, jaki on jest pokorny. Pomyślisz tylko, jak przyjemnie było z nim rozmawiać. Jak bardzo słuchał. Jak bardzo się tobą interesował. Pokorny człowiek sprawia, że czujesz się ważny, nie dlatego, że cię komplementuje, ale dlatego, że naprawdę cię widzi. To jest piękno prawdziwej pokory. Ona nie zwraca uwagi na siebie. Ona kieruje uwagę na innych. I w ten sposób paradoksalnie staje się najbardziej atrakcyjną cechą, jaką człowiek może posiadać. Ludzie pragną być w obecności pokornych ludzi, nie dlatego, że ci ludzie próbują na nich wrażenie zrobić, ale dlatego, że w ogóle nie próbują niczego udowadniać. Lewis prowadzi nas jeszcze dalej w tej refleksji. Mówi nam, że jeśli chcemy zrozumieć, czym naprawdę jest pokora, musimy spojrzeć na Chrystusa. Chrystus nie był kimś, kto chodził z pochyloną głową, mówiąc cicho i unikając kontaktu wzrokowego. Chrystus był kimś pewnym siebie, odważnym, gotowym skonfrontować się z hipokryzją i niesprawiedliwością. Ale była jedna rzecz, którą nigdy nie robił, nigdy nie porównywał się z innymi, aby poczuć się lepiej. Chrystus wiedział dokładnie, kim jest. Wiedział, że jest Synem Bożym. Ale właśnie dlatego, że wiedział, kim jest naprawdę, nie musiał nikomu tego udowadniać. Mógł umyć stopy uczniom. Mógł dotknąć trędowatych. Mógł rozmawiać z grzesznikami. Żadna z tych rzeczy nie zagrażała jego tożsamości, ponieważ jego tożsamość była zakorzeniona w Bogu, nie w opinii ludzi. To jest klucz do zrozumienia pokory według Lewisa. Pokora nie przychodzi z porównywania się z innymi i uznawania, że jesteś gorszy. Pokora przychodzi z przestania porównywania się całkowicie. Przychodzi z zakorzenienia swojej tożsamości w czymś tak niewzruszonym, że zewnętrzne porównania stają się irrelewantne. Kiedy wiesz, że jesteś kochany przez Boga nie za to, co osiągasz, ale za to, kim jesteś, nagle nie potrzebujesz już być lepszy od innych. Nie potrzebujesz wygrywać każdej dyskusji.
Nie potrzebujesz mieć ostatniego słowa. Nie potrzebujesz udowadniać swojej wartości. Jesteś wolny. Wolny od tyranii ciągłego porównywania. Lewis przypomina nam o ostrzeżeniu z Pisma Świętego. Bóg sprzeciwia się pysznym, a pokornym daje łaskę. To nie jest arbitralna decyzja kapryśnego Boga. To jest duchowa rzeczywistość. Bóg nie może dać łaski dumnym, nie dlatego, że nie chce, ale dlatego, że dumny człowiek nie może jej otrzymać. Jego ręce są zbyt zajęte trzymaniem się własnej wyższości. Więc jak możemy uniknąć tej pułapki? Jak możemy uniknąć niebezpieczeństwa duchowego ultrapassowania wszystkich wokół nas? Lewis daje nam praktyczne wskazówki. Po pierwsze, przestań się porównywać. Za każdym razem, gdy przyłapiesz się na myśleniu, jestem lepszy niż ta osoba, zatrzymaj się. Rozpoznaj to jako pychę i świadomie odrzuć tę myśl. Po drugie, ćwicz wdzięczność. Dumny człowiek myśli, że wszystko, co ma, zawdzięcza sobie. Wdzięczny człowiek rozumie, że wszystko jest darem. Każdy talent, każda możliwość, każdy oddech jest łaską. Po trzecie, służ innym bez rozgłosu. Rób rzeczy, o których nikt się nie dowie. Dawaj w sposób, który nie zostanie zauważony. To zabija pychę, ponieważ pycha żywi się uznaniem. Kiedy służysz w ukryciu, karmisz pokoru. Lewis kończy swoje nauczanie tym pięknym przypomnieniem: podróż do pokory jest długa i nigdy nie jest naprawdę zakończona w tym życiu. Ale każdy krok na tej drodze jest krokiem bliżej do Boga. I każdy krok od pychy jest krokiem w stronę prawdziwego życia, prawdziwej radości, prawdziwej wolności. To jest droga, którą wszyscy jesteśmy wezwani przebyć.